Czy ostatnio zdarzyło Ci się, że otwarcie zwykłego słoika wydaje się wyczynem, albo że wstanie z fotela wymaga więcej wysiłku niż zwykle? Ta stopniowa utrata siły, którą odczuwamy z upływem lat, to nie wymysł naszej wyobraźni, lecz rzeczywistość, z którą mierzy się wiele osób w dojrzałym wieku. I chociaż może się wydawać, że to nieuniknione zagrożenie, dziś chcę opowiedzieć Ci coś, co może zmienić Twoje spojrzenie. Istnieje maleńkie nasionko, które wiele osób ignoruje albo się go boi z powodu braku wiedzy, a które skrywa niesamowitą moc odmładzania ciała i wspierania samodzielności. W tym filmie wspólnie odkryjemy nie tylko, czym jest ten skarb żywieniowy, ale także jak bezpiecznie go używać, aby w pełni wykorzystać jego potencjał. Moim celem jest, abyś po obejrzeniu tego materiału miał w rękach praktyczny przewodnik, który pomoże Ci wzmocnić mięśnie i utrzymać bystry umysł. Wyobraź sobie, że Twoje ciało to ogród. Jeśli o niego nie dbasz, kwiaty więdną, ale jeśli je pielęgnujesz i odżywiasz, rozkwita z siłą. Tak samo jest z naszymi mięśniami. Tak zwane sarkopenia, czyli medyczny termin określający utratę masy mięśniowej wraz z wiekiem, nie jest wyrokiem nieodwracalnym. Dzięki odpowiednim nawykom, zwłaszcza żywieniowym, możemy spowolnić, a nawet odwrócić ten proces. Kluczem jest działanie w odpowiednim czasie. Z całego serca dziękuję Jacinto Roblesowi z Meksyku za wsparcie i zapraszam Cię do subskrypcji, pozostawienia komentarza z informacją, skąd nas oglądasz. A jeśli chcesz wspomóc tę edukacyjną misję, możesz to zrobić, klikając przycisk Dziękuję tuż pod filmem. Dbając o zdrowie, podejmujesz decyzję. I dziś to Ty masz moc, by zacząć. W wielu rozmowach, które przeprowadziłem z doktorem Martinezem, geriatrą z pasją do zdrowia seniorów, zawsze podkreśla on jedną ważną prawdę. Odżywianie stanowi kluczowy element drogi do zdrowej starości. Ćwiczenia fizyczne są ważne, owszem, ale bez odpowiednich składników odżywczych nasze ciało nie może działać prawidłowo. I tu dzieje się coś wspaniałego. Nie musisz wydawać pieniędzy na drogie produkty, ani stosować skomplikowanych diet, by zadbać o mięśnie. Sekret tkwi w prostych składnikach, które prawdopodobnie masz już w swojej kuchni. To naturalne produkty, łatwe do przygotowania i prawdziwi sprzymierzeńcy w utrzymaniu siły i aktywności.
Dziś chcę Ci opowiedzieć o jednym z nich, którego potęgi być może nigdy się nie spodziewałeś – mące z ciecierzycy. Tak, ta powszechna roślina strączkowa po zmieleniu staje się skoncentrowanym źródłem łatwo przyswajalnego białka roślinnego, idealnego dla układów trawiennych, które nie są już tak sprawne jak dawniej. Można jej używać na wiele sposobów. Do zagęszczania zup, robienia placków bez jajek czy jako domowy napój białkowy po zmieszaniu z wodą. To nie tylko skuteczne i tanie źródło aminokwasów niezbędnych do regeneracji mięśni, ale także zawiera błonnik, żelazo i kwas foliowy, trzy kluczowe składniki odżywcze, które pomagają zmniejszyć przewlekłe zmęczenie i poprawiają codzienny poziom energii. Włączając ten produkt do swojej diety, nie tylko dostarczasz ciału to, czego potrzebuje, by być silnym, ale także wspierasz zdrowie układu nerwowego, co jest niezbędne do utrzymania jasności umysłu i dobrego samopoczucia. I tak właśnie dzięki tak prostym zmianom możemy starzeć się z większą witalnością, swobodą i radością. Już za chwilę odkryjemy kolejny składnik, taki, który wygląda jak z bajki, o intensywnie zielonym kolorze i niemal magicznych właściwościach. Moringa w proszku to jeden z tych darów natury, które zaskakują swoją mocą. Ta roślina, używana od wieków w medycynie tradycyjnej, wyróżnia się niesamowitą wartością odżywczą. Już jedna łyżka dostarcza znaczną ilość białka, więcej wapnia niż szklanka mleka i więcej żelaza niż porcja szpinaku. Jej regularne spożywanie wzmacnia organizm i działa niczym tarcza ochronna przed fizycznym zużyciem związanym z upływem lat. Jedną z jej największych zalet jest działanie przeciwzapalne. Wraz z wiekiem często rozwijają się łagodne, lecz przewlekłe stany zapalne, które, niepostrzeżenie, przyczyniają się do utraty masy mięśniowej. Moringa działa jak naturalny środek kojący, pomagający chronić zdrowie naszych komórek mięśniowych. Włączenie jej do diety jest bardzo proste. Możesz dodać ją do koktajli, wymieszać z sokiem lub po prostu rozpuścić w ciepłej wodzie na początku dnia. Mały gest, ale o wielkim wpływie. Jeśli takie porady są dla Ciebie pomocne, zostaw lajka, abyśmy wiedzieli, że zmierzamy w dobrym kierunku. Teraz porozmawiajmy o kolejnym potężnym produkcie, wysoko cenionym w Andach od czasów starożytnych. Gotowana komosa ryżowa, quinoa. Choć często mylona z zbożem, w rzeczywistości jest to nasiono, które działa jak pełnowartościowe ziarno, ponieważ zawiera wszystkie dziewięć niezbędnych aminokwasów, dorównując jakością białku pochodzenia zwierzęcego.
Ten cud Inków powinien znaleźć się w każdej kuchni, szczególnie w kuchni osób, które pragną starzeć się z witalnością. To, co czyni quinoę wyjątkową, to jej zdolność do dostarczania długotrwałej energii dzięki równowadze między białkiem a wolno przyswajalnymi węglowodanami. Stabilizuje poziom cukru we krwi i długofalowo chroni mięśnie. Włączając ją do posiłków, zauważysz większą wytrzymałość fizyczną i jasność umysłu w ciągu dnia. Ale nie wystarczy koncentrować się tylko na pojedynczych produktach. Prawdziwa przemiana następuje wtedy, gdy kompleksowo przyjmujemy zdrowe nawyki. Dlatego przygotowaliśmy wyjątkowy materiał, nasz e-book Dobre samopoczucie i starzenie się. Przewodnik stworzony specjalnie dla osób starszych, w którym poruszamy nie tylko temat właściwego żywienia, ale również dostosowanych ćwiczeń i strategii utrzymania aktywnego umysłu. E-book został przygotowany z troską i sercem. Możesz uzyskać do niego dostęp z pierwszego przypiętego komentarza. Dbając o zdrowie już dziś, dajesz sobie najlepszy prezent. Radość z każdej fazy życia. Kontynuując nasz przegląd superproduktów idealnych do wzmacniania ciała w dojrzałym wieku, dochodzimy do doskonałej opcji dla tych, którzy szukają prostego, lekkiego i odżywczego rozwiązania. Tofu w wersji twardej. Firm Tofu. Ten produkt pochodzący z soi to znakomite źródło wysokiej jakości białka, łatwo przyswajalnego i niskokalorycznego. Poza pozytywnym wpływem na masę mięśniową, tofu wspiera również zdrowie kości dzięki zawartości wapnia i naturalnych fitoestrogenów, które pomagają zachować gęstość kości, co jest kluczowe w miarę upływu lat. Wybór twardej wersji tofu ma znaczenie, ponieważ zawiera mniej wody, a więc wyższą koncentrację składników odżywczych. Dodatkowo jego neutralny smak sprawia, że jest niezwykle uniwersalne. Można je smażyć, dodawać do gulaszów, mieszać z kurkumą jako jajecznicę bez jajek, a nawet stosować jako zamiennik mięsa w wielu potrawach. To świetne narzędzie do utrzymania siły i witalności, bez komplikacji. A teraz zanurzymy się w świat nasion, tych małych produktów, które kryją ogromną moc. Doskonałym przykładem są nasiona słonecznika. Choć często spożywane jako przekąska, tak naprawdę są pełne korzyści. Zawierają dużo białka, witaminę E, magnez i selen. Idealne połączenie, by wzmacniać mięśnie, dbać o układ nerwowy i zwalczać chroniczne zmęczenie, które czasem pojawia się bez wyraźnej przyczyny.
Co najbardziej fascynujące, nasiona słonecznika stymulują enzymy poprawiające metabolizm mięśniowy, co jest szczególnie przydatne, gdy z wiekiem nasza aktywność fizyczna maleje. Dodawanie ich do codziennych posiłków, sałatek, past czy jako przekąska może w prosty sposób dodać energii Twojemu ciału. I teraz wspinamy się jeszcze wyżej, by odkryć amazoniczny skarb – nasiona Sacha Inchi. Ten roślinny klejnot to niezwykłe źródło pełnowartościowego białka, bogate w niezbędne kwasy tłuszczowe omega trzy i omega sześć, w ilościach przewyższających nawet wiele gatunków ryb. Ich profil odżywczy czyni je wyjątkowymi sprzymierzeńcami w dążeniu do długiego i zdrowego życia. Najbardziej wyjątkowe jest to, że aminokwasy zawarte w Sacha Inchi są bardzo dobrze przyswajane przez osoby starsze, co czyni je jednym z najskuteczniejszych produktów wspierających mięśnie i ogólne zdrowie w tej fazie życia. Kiedy twoje ciało otrzymuje białko wysokiej jakości i łatwo przyswajalne, każdy gram ma znaczenie. I właśnie to dzieje się w przypadku niektórych superproduktów, takich jak nasiona Sacha Inchi. Najnowsze badania potwierdzają, że ich regularne spożywanie nie tylko zwiększa siłę mięśniową, ale także przyspiesza proces regeneracji fizycznej. To jak naturalny balsam dla organizmu, który wspiera jego odbudowę po każdym wysiłku. Możesz je jeść prażone w proszku, zmieszane z owocami lub w koktajlach. W ten sposób wspierasz swoje zdrowie w smaczny i praktyczny sposób. Ale teraz nadszedł moment, na który wielu czekało. Czas odkryć gwiazdę wśród produktów spożywczych, najpotężniejszą ze wszystkich. Poznaliśmy już wiele wspaniałych opcji, ale numerem jeden na tej liście jest nasiono, które zaskakuje swoim niezwykłym profilem odżywczym. Konopie. Tak, dobrze przeczytałeś. Nasiona konopi, znane również jako hemp seeds, nie mają żadnego działania psychoaktywnego. Są całkowicie bezpieczne i legalne, a przy tym pełne składników wzmacniających ciało i umysł. Ich zawartość białka jest imponująca. Od trzydziestu pierwszego do trzydziestu trzeciego gramów białka na sto gramów, ponad dwa razy więcej niż w jajku. I nie chodzi tylko o ilość, lecz również o jakość. To białko pełnowartościowe, zawierające wszystkie dziewięć niezbędnych aminokwasów. A do tego jest bardzo łatwo przyswajalne, nawet dla osób z wrażliwym żołądkiem. Ale konopie to coś więcej niż tylko mięśnie. Te malutkie nasiona zawierają kluczowe minerały: magnez, cynk, potas i żelazo, a także idealny balans zdrowych tłuszczów omega trzy i omega sześć, które pomagają zmniejszyć przewlekły stan zapalny, ten sam, który niszczy stawy i przyspiesza starzenie.
Dlatego włączenie konopi do diety nie tylko poprawia siłę fizyczną, ale również chroni stawy, wzmacnia układ nerwowy i wspiera jasność umysłu oraz spokojny sen. Jak mówi doktor Martinez, kiedy ciało jest wolne od stanu zapalnego i dobrze śpi, potrafi się regenerować i zachować witalność. W rzeczywistości regularne spożywanie nasion konopi wiąże się z wyraźną poprawą nastroju, jakości snu i zdrowia układu pokarmowego. To wszystko zamknięte w małym ziarenku, które nie wymaga gotowania. Wystarczy dodać jedną lub dwie łyżki do owsianki, sałatki, puree lub koktajlu. Mają delikatny, orzechowy smak, który nie zmienia smaku potraw, a przy tym nie powodują problemów trawiennych, co czyni je idealnym wsparciem dla ogólnego dobrostanu. Teraz, kiedy poznałeś już te siedem skarbów żywieniowych, możesz sobie zadać pytanie: jak włączyć je do mojego codziennego życia bez komplikacji? Sama wiedza to dopiero pierwszy krok. Prawdziwe znaczenie ma jej zastosowanie. Niewiele pomoże znajomość produktów wzmacniających ciało, jeśli nie stają się częścią twojej rutyny w sposób praktyczny i przyjemny. Dlatego przygotowałam prostą i pyszną propozycję. Idealne połączenie na rozpoczęcie dnia z energią i dostarczenie organizmowi niezbędnego paliwa. To łatwe śniadanie, stworzone specjalnie po to, by naturalnie przeciwdziałać utracie masy mięśniowej. Potrzebujesz tylko kilku znanych ci już składników. Kluczem jest ich połączenie, aby działały razem i tworzyły synergię, która zwielokrotnia korzyści i stopniowo poprawia twoje zdrowie. Przygotowanie zajmie nie więcej niż pięć minut. W misce umieść jako bazę jogurt naturalny bez cukru lub ulubiony napój roślinny. Następnie dodaj dwie łyżki ugotowanej komosy ryżowej. Możesz mieć ją już wcześniej przygotowaną w lodówce. Jedną łyżkę nasion konopi, jedną łyżkę nasion słonecznika lub sacha inchi, a na koniec dla świeżości i słodyczy pół jabłka lub banana pokrojonego na kawałki. Wymieszaj wszystko i gotowe. To śniadanie dostarcza od piętnastu do dwudziestu gramów wysokiej jakości białka, a także błonnika, zdrowych tłuszczów, witamin i niezbędnych minerałów. To prawdziwe wsparcie dla zdrowia fizycznego i emocjonalnego. Z czasem zauważysz poprawę siły, trawienia, a nawet codziennego nastroju. Bo tak, szczęście również zaczyna się w kuchni. Jeśli uczynisz z tej receptury nawyk przynajmniej cztery razy w tygodniu, twoje ciało odwdzięczy ci się większą energią, mniejszym wysiłkiem przy wchodzeniu po schodach i większą łatwością w codziennych czynnościach.
To świadoma inwestycja w Twoje zdrowie, niezależność i radość z życia na każdym jego etapie. Jeśli uważasz, że ten przekaz może pomóc komuś, na kim ci zależy, nie wahaj się go udostępnić. Wiele osób dochodzi do wieku, w którym sądzi, że utrata siły lub energii to po prostu naturalna część życia, jakby już nie dało się nic zrobić. To przekonanie, które społeczeństwo utrwalało przez lata. Ale dziś pokazaliśmy, że wcale nie musi tak być. Nasze ciało ma niesamowitą zdolność do regeneracji, o ile damy mu to, czego potrzebuje. A jednym z najpotężniejszych narzędzi, jakie mamy w zasięgu ręki, jest świadome odżywianie. Małe zmiany, jak dodanie łyżki nasion do śniadania, mogą mieć zaskakujący wpływ na Twoje zdrowie w dłuższej perspektywie. Nie musisz zmieniać całego życia z dnia na dzień. Wystarczy, że zaczniesz wprowadzać proste nawyki, które naprawdę robią różnicę. Nigdy nie jest za późno, by odzyskać swoją siłę, przywrócić energię, którą uważałeś za utraconą i poczuć, że znów masz kontrolę nad swoim samopoczuciem. Pamiętaj, każda decyzja, którą podejmujesz przy jedzeniu, to forma troski o siebie, wyraz szacunku i miłości do samego siebie. Te produkty nie tylko odżywiają ciało, one karmią także duszę. Bo kiedy czujesz się silny i pełen energii, wszystko się zmienia. Twoje nastawienie, entuzjazm i chęć do życia rosną. Umysł pozostaje czujny i pełen ciekawości wobec tego, co jeszcze przed tobą. Mam nadzieję, że to spotkanie dało ci nie tylko przydatne informacje, ale także nadzieję i motywację. Starość nie musi być końcem, to nowy etap, pełen możliwości, w którym to ty nadal jesteś głównym bohaterem swojej historii. Prawdziwy sekret tkwi w nauce i działaniu. A dziś już zrobiłeś wielki krok naprzód. Teraz bardzo chciałabym poznać twoją opinię. Czy znałeś niesamowitą moc nasion konopi? Który z tych superproduktów chciałbyś wypróbować jako pierwszy? Twoje komentarze nie tylko wzbogacają tę społeczność, ale mogą też zainspirować innych do przejęcia kontroli nad swoim zdrowiem. Zostaw swoją odpowiedź poniżej. Uwielbiam czytać, co piszesz. Jeśli ten film wydał Ci się wartościowy, zachęcam Cię do kliknięcia „Lubię to”, aby trafił do większej liczby osób, które mogą go potrzebować. Podziel się tym przekazem z bliskimi. Czasem taki drobny gest jak przesłanie filmu może zmienić komuś życie. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek powiadomień, by nie przegapić kolejnych materiałów o długowieczności, witalności i pełnym dobrostanie. I zanim odejdziesz, spójrz na propozycje, które właśnie pojawiają się na ekranie.
Znajdziesz tam więcej przydatnych informacji, naturalnych strategii i produktów, które pomogą Ci czuć się lepiej każdego dnia. Kliknij ten, który najbardziej Cię interesuje i ucz się dalej razem z nami, jak żyć z energią, niezależnością i radością. Do zobaczenia w kolejnym filmie.